Friends will be friends when you're in need of love, they give you care and attention. Friends will be friends when you're through with life and all hope is lost. Hold out your hand, 'cause friends will be friends right till the end.
Po godzinach Lech.
To nie jest mit. Oczywiście one bardzo dużo pieniędzy zarabiają.
Być piękną, sławną i bogatą jak Claudia Schiffer czy Cindy Crawford. To marzenie tysięcy polskich nastolatek. Niektórym się ono spełnia. Wśród światowych top modelek coraz więcej jest polskich dziewcząt. To one będą bohaterkami misji specjalnej magazynu Zoom. Jak trafiły do tego świata, ile zarabiają, czy to prawda, że wciąż się odchudzają? Raport o kulisach świata mody w najbliższą niedzielę w misji specjalnej o dziewiętnastej.
Nastoletni Lance trafia na ślad niesamowitej intrygi. Grupa hakerów chce storpedować Międzynarodowy Kongres Ochrony Środowiska. Aby dostać się do rządowych komputerów, potrzebują karty klucza, która zupełnie przypadkowo znalazła się w rękach Lance'a. W jednej z głównych ról piękna Brigitte Nielsen. Agent zero zero w środę o dwudziestej pięć.
Święta, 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 ciepłych uczuć czas, czas prezentów, rozdawania i radości przeżywania. Mania obdarowywania.
Hej! Co tydzień możesz zdobyć prezent dla przyjaciela. Zimowy komplet Pepsi lub pieniądze na wymarzoną gwiazdkę. Nie tylko święty daje prezenty.
Dwaj dziennikarze postanawiają pojechać do dziwnego zamku w Transylwanii, by zbadać informacje o pojawieniu się tam Frankensteina. W czasie swojej niesamowitej podróży reporterzy spotykają mnóstwo przedziwnych stworów, między innymi wrażliwego wilkołaka i napaloną wampirzycę. Jeff Goldblum w Dreszczowcu Transylwania sześć pięćset w drugi dzień świąt o dwudziestej drugiej.
Policjanci patrolują z pozoru spokojne ulice miasta. Już po chwili otrzymują wezwanie do napadu.
Z kim byliście, ten trzeci gość? Ten, który uciekł, wyrwał portfel.
Tak, tak, tak.
Podaję ci rysopis sprawcy.
Brawurowe zatrzymania to chleb powszedni policjantów. Dla nich nie ma rzeczy niemożliwych. W ułamku sekundy podejmują najtrudniejsze decyzje. Oglądaj nowy program w akcji w styczniu w R T L siedem.
W czasie pierwszej wojny światowej oddział Legii Cudzoziemskiej pomaga dwóm archeologom prowadzącym poszukiwania cennego grobu na marokańskiej pustyni. Mimo obecności żołnierzy, ekspedycja naukowców zostaje zaatakowana przez arabskich wojowników. Gene Hackman, Terence Hill i Catherine Deneuve. Anioł pustyni w drugi dzień świąt o trzynastej trzydzieści. Morris kupuje ziemię w okolicy Parku Narodowego, aby w tajemnicy składować tam toksyczne odpady. Jedyną osobą, która ma odwagę mu w tym przeszkodzić, jest Willy. Tymczasem w parku, jak co roku, odbywa się wyścig, którego zwycięzca otrzyma wysoką nagrodę. Wielki wyścig w drugi dzień świąt o piętnastej piętnaście.